Pierwsze co jak wstajemy, to się ubieramy. To znaczy czasami jeszcze jest tak, że ja leżę i sobie chwilę poleżę, dziewczyny się w tym czasie bawią, ale dzisiaj akurat jest tak, że Lili wstała pierwsza, więc Lili poprosiła mnie, żebym ją ubrała. Także się ubieramy. Potem ubiera się Lena. Z Leną czasami jest więcej problemów, bo Lena często ma problem, nie chce się ubierać, musimy ją motywować odpowiednio.
Lili też mamy daddy.
Lili teraz płacze. No Lili też. Tak, mama, tata, Lili też. Także Lena się teraz ubiera. Potem jak mam czas, to robię sobie szybki makijaż, taki dosłownie szybciutki. Nie, nie przedłużam specjalnie.
Nie moja gumka.
Także szybciutki makijaż i schodzimy na dół. Potem czeszemy włosy. Czasami najpierw Lili, a potem Lenia, czasem na odwrót, to już różnie. Ale czeszemy włosy.
Look.
Po śniadaniu dziewczyny mają swój czas na zabawę i bawią się same przez tam jakiś czas. I dopiero potem mamy wspólne aktywności, wspólnie wymyślone. Także teraz dziewczyny mają swój czas na samodzielną zabawę. Dalej przychodzi czas na zabawę kontrolowaną. Akurat dzisiaj robimy ciasteczka, które wczoraj piekłyśmy. Także dzisiaj dziewczyny dekor będą dekorować ciastka.
Mam gotowe.
I jeszcze inne rzeczy. Lena, wszystkie polej, wszystkie polej. E, także będziemy dekorować. E, także teraz dekorujemy ciasteczka, potem będziemy robić jeszcze jedną rzecz. Także generalnie potem jest czas na zabawę kontrolowaną, taką, którą ja moderuję, że tak powiem. Dobra, a my teraz działamy.
Zobaczcie.
Teraz dziewczyny też się bawią dalej same.
Zobacz.
Jest czas jeszcze na ich zabawę, stwierdziły, że się pobawią, więc, więc się bawią. To tak, to tak też jest tak, że yy, nie ma co nastawiać się na to, że plan będzie dokładnie taki codziennie, każdego dnia, bo jednego dnia może być taki, a następnego dnia może być troszeczkę inny, zmodyfikowany, także to jest takie płynne. Chcę wam pokazać po prostu mniej więcej, e, jaki mamy plan, co mniej więcej robimy w ciągu dnia, jak, w jakiej kolejności. Natomiast, e, natomiast pamiętajcie o tym, że to może być, e, to może się po prostu różnić i to może być tak, że jednego dnia będziemy mm, dziewczyny będą się bawić więcej same, a innego dnia będziemy więcej robić zabawy takiej kontrolowanej, albo jednego dnia będę miał trochę więcej bajek, innego dnia będę miał trochę mniej bajek. Także to, to po prostu wszystko, wszystko, wszystko zależy od tego, co, co akurat się dzieje. Dziewczyny mają teraz chwilę bajek, dlatego że mają inhalację. Normalnie, um, normalnie nie mają bajek od samego rana, ale ze względu, że mają teraz inhalację, to wiedzą o tym, że to tak działa, że są inhalacje, więc są bajki, więc e, tak wygląda. E, tak normalnie, normalnie robimy po prostu coś innego zamiast, zamiast bajek. Także normalnie dziewczyny mają jedną, jedną partię bajek w ciągu dnia.
Jest około jedenastej, dziewczyny mają teraz drugie śniadanie, także Lili wybrała sobie jogurt, Lena wybrała sobie kanapkę, oczywiście to się zmienia. <laughs> Czasami są płatki, czasami jest chlebek, czasami są parówki, no różne rzeczy. Także drugie śniadanko.
Płatki albo, albo chlebek, albo, albo jogurt.
Albo chlebek, tak. Tamte dwie malutkie kropeczki to jest Lena i Lili. Poszliśmy na spacer. Także staram się z dziewczynami wychodzić przynajmniej raz bądź dwa razy dziennie. Czasami, czasami jedziemy na przykład na plażę. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to widzicie, że na przykład jedziemy na plażę albo jedziemy do, na Greenway, czy tam w jakieś inne takie odludne obecnie miejsce. Natomiast e, staram się właśnie z nimi wychodzić przynajmniej raz albo dwa razy dziennie, żeby się raz, żeby się dotleniły, a dwa, żeby e, mimo wszystko e, dużo łatwiej jest, e, dużo łatwiej jest po prostu też z nimi, jak one się wybiegają, wyszaleją, także e, teraz idziemy właśnie na spacer, żeby sobie po prostu pobiegały tutaj po osiedlu, po okolicy. Także lecimy dalej na spacer, a wy będziecie widzieć nasz następny punkt programu. Właśnie szykuję obiad, dziewczyny się bawią, to znaczy teraz się właśnie przed chwilą się kłóciły e, o lalę. Natomiast ja generalnie robię obiad, a dziewczyny w tym czasie mają zabawę samodzielną. A ja tutaj robię sobie, o właśnie, no i dzisiaj, dzisiaj są naleśniczki, także dzisiaj robimy obiadek. Kolejnym punktem naszego dnia jest e, telewizja. Dziewczyny mają bajki. Zazwyczaj właśnie po obiedzie mamy bajki. Ja w sumie nie nakręciłam, że mamy obiad, ale no to tak logiczne, że robiłam obiad, potem go jedliśmy, nie?
Ja,
Więc zrobiłam obiad, zjedliśmy go, a teraz mamy, teraz dziewczyny mają bajki.
ja chciałam Pepe.
I dziewczyny dostały również słodycze. Tak zazwyczaj tak jest, że właśnie dostają, um, w ciągu dnia nie dostają w ogóle, natomiast właśnie dostają um, słodycze po, podczas jedzenia, właśnie podczas oglądania. Mamy kolejny tor przeszkód dla dziewczyn. E, także kolejny, kolejna zabawa organizowana. Ślimak, tak! Dalej, chwyć wiaderka i zaraz po linii. Także kolejna zabawa organizowana, teraz jest czas na zabawę organizowaną. No, teraz autko. Lili, dawaj. Lili, tu, Lili, tu. Chwyć dwa wiaderka i po linii. Tomek wziął dziewczyny jeszcze na spacer przed spaniem, także jeszcze się wybiegają na rowerach, na hulajnogach i w ogóle. Także poszli na, poszli na krótki spacer dookoła osiedla. E, także jeszcze, jeszcze drugi, właśnie żeby zaliczyć drugie po prostu wyjście w przeciągu dnia. E, oczywiście jeżeli jest beznadziejna pogoda, no to trzeba sobie radzić i wtedy robimy jedno wyjście albo nie robimy tego wyjścia wcale, w zależności od tego, jak, jak bardzo zła jest ta pogoda. Także to po prostu wszystko, wszystko zależy, tak? Także jak oni wrócą, to idziemy spać. Teraz się przebrałyśmy w piżamkę, teraz mamy już rytuał wieczorny. Nie, nie skacz po łóżku! Nie skacz po... Lena! Popsujesz łóżko!
Przebrałyśmy się w piżamkę i teraz idziemy myć zęby. Tu Lili już myje zęby, a Lena będzie myła za chwilę zęby. Proszę bardzo. Myj zęby ładnie. Potem na zakończenie dnia albo ja, albo Tomek czytamy dziewczynom bajki. Każda z nich ma po jednej, czasem dwie bajki. Także czytamy dziewczynom bajki, robimy amen, czyli mówimy pacierz i idziemy spać. Także już tego wam nie będę pokazywać. No i potem mamy mój czas z Tomkiem, kiedy my sobie z Tomkiem możemy spędzić czas. Także tak wygląda nasz rozkład dnia. Tak jak mówiłam, musicie znaleźć swoje, swój własny sposób na spędzanie czasu z dziećmi.
Mami, lamki.
Natomiast możecie właśnie skopiować to, żeby mm, po prostu mniej więcej ten rozkład, który my mamy. Jak najbardziej zapraszam do kopiowania. Nie ma, nie ma najmniejszego problemu. Także ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa!